Ja ci kazałam odebrać te.
Uspokój się!
Nasram na ciebie, kupy, ile twoje to jest sprzęt. Co ty chuju myślisz?
To nie drzyj dupy, kurwa, tylko idź sobie do kibla i w kiblu drzyj się.
Ja żyła i będę żyła.
I brat żyje.
Tak.
Ten syn.
Tak. I proszę, proszę, proszę pana, proszę się uspokoić z tym, dobrze? Ja... No, halo, słucham. Tak. Kurwa, nagrywasz dla kogo?
Nie chcę na kogo, kurwa!
No.
Chcesz, żeby przyjechali?
Pozdrawiam.
Ale kto to z tym się zajmuje złodziejstwem?
Dziękuję za te 3,21 do tego i pozdrawiam tego pana.
Niech pan powie. No. Co on z tego ma, złodziej? Że on... No i ja dziękuję też bardzo. I proszę pana, jeżeli coś takiego, proszę powiadamiać, dobrze? No. Dobrze, bo wie pan, przyjadą ci pod chałupę i po nic, co ja mogę zrobić? No, a panie, to jak... To nerwy to trzeba zawczasu człowiek z tego strachu umrze. No dobrze, to ja bym prosiła, dobrze? I ja też dziękuję bardzo panu. Dobranoc.
Życie swoje opowiadać, szczególnie co w czasie wojny robiła okupację całą niemiecką i sowiecką oraz komunę. Chcemy takich opowieści, a nie jej gadania o pieniążkach i innych chujozach, rozumiesz?
Miałeś o życiorysie swoim opowiadać, a nie ty pierdolisz głupoty.
O czym?
O swoim życiorysie.
No to jak Jerzy Czorys już teraz będę opowiadać.
Od daty urodzenia.
Nie. Całkiem się nie wypowiada, niechaj.
No, a co to przeszkadza?
Nie ci powiedziałem.
To ci powiedziałam.
Co powiedziałaś?
Ile lat mam, ile wszystko i swoje prace opowiadałam. Nie podnosić się liczyć ziemi z niebem. Nie nieszczeć.
Takie rzeczy, kurwa, niech nie opowiada.
Dobra.
Przestań ci, naprawdę.
Powiedziano i skończono.
Będzie to ci opowiada.
A wejdź tam siedzi w tym kącie, kurwa, i...
Cicho. A tu dla prezydenta możesz pozawiadomić kiedy. Jeżeli ty ręce wyciągniesz cicho, do ręki, się chuj strzeli.
To ilość gości.
Pani Tereso, proszę teraz ze mną. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Leszek. 5 złotych. Pani Tereso, zdrowaś Mario łaski pełna, Pan z Tobą. I błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Podziękuj do kurwi nędzy.
O, dziękuję bardzo za wszystkich, całej załogi. I nie tylko, że dla załogi będę dziękować, ale na cały świat dziękuję, żeby ten Matka Boska się przemieniła te wszystkie nasze biedy.
Edgar Davids. 3 złote. Pozdro Janeczek z Górnego Śląska pije wódeczkę za Twoje zdrowie Debesta i Leschos.
Kurwa, bo jedno albo drugie. Dobrze, dziękuję bardzo za moje zdrowie do tego. Już wam pomyślności życzę. Niech pani Tereska dokończy rozmowę katolicką. Ty naprawdę albo głucha, albo ślepa, albo niewidoma.
No to z tobą to nie człowieku, to w ogóle nie podchodzi.
Słuchaj, jeżeli głośnik masz pod uchem i nie słyszysz, że kończy rozmowę...
No to dziękuję bardzo.
Prawdziwy postrach.
Bierz, babciu.
Co?
Jedz.
To się najadłam już, o Jezu kochany.
No, kawałeczek zjadła i już.
Ja salczesunu zjadłam.
No a co? A tego to nie ma?
Ale jeszcze tego nie było. Ile mogę jeść?
No.
Dracula postrachem Białegostoku.
No.
Trzeba zaoszczędzać, bo pynek dał nie da.
To gdzie to odgrzejesz potem?
<laughs> Skurwysyn, zobacz. Jeszcze nie wlazł jebany, o, <laughs> plany ma. Ty chuju, byś skonałbyś, jakbyś mi rękę wyciągnął do ręki.
Kurwa, jeszcze mi kurwa 3 dychy brakuje.
By cię kurwa zabiła.
Ja pierdolę.
Konserwy zjadł. Znachor.
No. Przedtem kiełbasę 2 kilo opierdolił. Tutaj teraz kurwa konserwy.
O znachor jaki chciwy.
Taki bogaty był. Ile miał wszystkiego.
No, miał jak srał.
Znachor.
A, miał.
Znachor ze szkolnej.
No.
Pierdala jak świnia.
Wstawał w nocy, bo przecież byłem, kurwa, to kiedy ja już byłem? To wstawał, wpierdalał w nocy, jak się dało.
On żyć to mógł, bo jak myśmy tam chodzili, to kawał kiełbasy weźmie i szczerał. To był żyrki świnia.
To nie dziwo, że ochrzczony został knurem.
No. On i za majora pożerł i za siebie.
Toż Maja robił porządek w lodówce, to połowę wypierdalał. Bo wszystko ślizgie.
To jak świnia. I wygląda jak ten wieprz. No, żadnej zgrabności nie ma nic, jak buldog.
Wygląda jak gusiec afrykański. To jest gusiec afrykański.
Ten bebech wywalony ma.
Paweł Warszawa. 3 złote. Pani Tereso, to ja panią zapraszałem na wycieczkę. Mam 56 lat, jestem kierowcą z Warszawy i nagrywam też filmy na YouTube. Niech ten człowiek, co prowadzi lajt, pokaże pani moje filmy. Kanał nazywa się Paweł Warszawa.
Dobrze, dziękuję bardzo ślicznie i tego. I pozdrawiam Pawle ciebie też na swoim kanale. Paweł z Warszawy. Słyszysz?
Co?
Kurwa głucha. Paweł z Warszawy. Ciebie co zapraszam, że na randkę. 55 czy tam ileś lat ma.
Ile?
55 czy ile?
Ciszej, kurwa, ludzie, ciszej, chuja.
Kurwa. Głucha to jest.
O, no to co?
Nie możecie wy trochę rozmawiać? Święta są, a nie w mordę drzecie.
Cicho, o Jezu.
No.
Kurwa.
Czy musicie się drzeć, tak?
Nie, bo trzeba. O, usza, usza.
Po ciszej rozmawiać, kurde, chyba się umiecie się dogadać.
No. Nie, na migi będę gadał.
To cicho, nie, bo ona się wypowiadała, czy ja chcę z jednym panem pojechać.
Zjadłaś już bubki?
To ona się...
No to już właśnie z Warszawy.
Bubki zjadłaś już swoje? Bubki?
Siom.
Co to ile by na raz dwóch?
Aha.
No, już nie ma.
Jeszcze siom.
A to ile tam jest? Ale to jakby to frytki były.
Konował się przymierza tobie rentę zabrać.
Kto?
Konował, Krzysiek.
Kto?
Fajna?
Że tobie rentę zabierze ten półgłupek.
O,
Pismo do ZUS-u napisze, żeby cię zabrali rentę.
No może ty dorabiasz, kurwa, na śmietniku.
daleko mu gnać. Jemu chleb mogło zabrać spod nosa.
Ja mu i tak zabiorę.
No, rentę, <laughs> chuj.
Nie mam jak się spotkać z tym. O Jezu. Z prezydentem Białegostoku. Bo nie mówił dla mnie.
I sobie on zabierze?
Z prezydentem Białegostoku się spotkać.
Sandra i Joasia. 3 złote.
Ty?
Kto?
Gadam, jak ten chuj wejdzie na prezydenta, to ja nie wiem, jakie to pierdolnięte ludzie.
Ciszej.
Nie wejdzie.
Nie wejdzie?
Nie.
To staraj się.
I podbadać,
Wiem, że nie wejdzie, to nie wejdzie.
ile kosztować będzie, to będzie, ale skurwysyna nie dopuścić.
Nic nie będzie kosztować.